Cześć, witam w przedostatnim odcinku kalendarza astronomicznego na rok 2019. Z tej serii jak zawsze dowiecie się, na jakie wydarzenia astronomiczne warto zwrócić uwagę w obecnym miesiącu. Minął już październik, w którym pogoda bardzo pozytywnie nas zaskoczyła. Przyjemna aura złotej jesieni utrzymywała się bardzo długo. Dobrą pogodę wykorzystali nasi astrofotografowie z grupy Astrowiedza. 22. odsłonę konkursu na najlepsze astronomiczne zdjęcie miesiąca wygrała mgławica NGC 6188 autorstwa Macieja Pawłowskiego. To obiekt nieba południowego położony w konstelacji Ołtarza. Wyróżniliście także mgławicę Oriona Macieja Zakrzewskiego oraz kwintet Stefana Łukasza Sujki. Serdecznie gratuluję wyróżnionym oraz zwycięzcy. Przed nami listopad. Trzymajcie kciuki za dobrą pogodę, bo zapowiada nam się iście astronomiczny miesiąc. Słońce w listopadzie wędruje przez gwiazdozbiory, które nocą oglądamy pod koniec wiosny. Miesiąc rozpocznie w Wadze, następnie przejdzie przez Skorpiona i dotrze do Wężownika. Przed nami trzymiesięczny okres wędrówki Słońca przez najbardziej wysunięte na południe rejony ekliptyki. To czas niskich górowań naszej gwiazdy dziennej. Dnia nadal ubywa, ale już nie tak szybko jak na początku jesieni. Pod koniec miesiąca w centralnej Polsce będzie trwał już nieco ponad 8 godzin. Księżyc od początku miesiąca widoczny będzie na niebie wieczornym. 4 listopada znajdzie się w pierwszej kwadrze, 12 we wtorek będzie w pełni, 19 wieczorem przejdzie przez ostatnią kwadrę, a listopadowy nów przypadnie 26 dnia miesiąca. Noce dogodne do obserwacji obiektów głębokiego nieba będziemy mieć zatem na samym początku miesiąca oraz w ostatniej dekadzie. Długie listopadowe noce rozpoczniemy od widoku rozległej konstelacji łabędzia w samym zenicie. Jednak ten ogromny ptak, będący symbolem letnich nocy, wraz z lutnią i orłem, bardzo szybko przesunął się na zachód, a już po 20 nad naszymi głowami odnajdziemy Cefeusza, Jaszczurkę oraz Kasjopeję. Pod gwiazdami Kasjopei, tworzącymi charakterystyczny wzór zdeformowanej litery W, znajdują się typowe dla jesieni konstelacje Andromeda, Ryby, Pegaz i straszny wieloryb Ketos moczący swoje łapy w rzece Erydan. Te gwiazdozbiory będą dominować w pierwszej połowie nocy. Po północy w zenicie znajdą się już gwiazdy tworzące konstelację Perseusza. Znajdują się one w płaszczyźnie dysku Drogi Mlecznej, dlatego mamy tam istny wysyp obiektów głębokiego nieba, gromad gwiezdnych i mgławic. W nogach greckiego Herosa znajduje się podłużna mgławica emisyjna NGC 1499. Swoim kształtem przypomina fragment zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, to też nazwano ją Kalifornia.
Jej intensywny czerwony kolor charakterystyczny jest dla świecenia zjonizowanego wodoru. Obłok zjonizowany jest przez pobliskiego, bardzo gorącego błękitnego olbrzyma, gwiazdę Menkib. Kalifornia długa jest na około 100 lat świetlnych i podobnie jak my znajduje się w ramieniu Oriona naszej galaktyki, tyle że na jego przeciwnym obrzeżu, 1500 lat świetlnych od Układu Słonecznego. Na niebie rozciąga się aż na 4 stopnie, to też do obserwacji warto użyć instrumentu, który da nam szerokie pole widzenia. Dostrzec powinniśmy ją już w dużych jasnych lornetkach i krótkoogniskowych teleskopach przy użyciu niedużego powiększenia. Podziwianie tych wodorowych pasm bardzo ułatwi filtr H-beta, chociaż zdecydowanie prawdziwe piękno tego obiektu oddadzą fotografie o długiej ekspozycji. Kalifornia jest często fotografowana razem z Plejadami, które znajdują się 13 stopni od niej na tle sąsiadującego z Perseuszem Byka, choć w przestrzeni znajdują się trzykrotnie bliżej nas. Byk, Orion, Bliźnięta oraz Woźnica zdominują nieboskłon w drugiej połowie nocy, a nad ranem widoczne będą już po zachodniej stronie nieba. Wtedy wysoko na południu zobaczymy lwa, a w zenicie wielką niedźwiedzicę. Na wschodzie błyszczeć będzie Arktur z gwiazdozbioru Wolarza, a spod horyzontu wyłoni się już Panna. Czas na raport planetarny. W tym miesiącu zobaczymy wszystkie planety Układu Słonecznego. Bez wątpienia główną rolę na listopadowym niebie odegra Merkury. 11 listopada w Święto Niepodległości znajdzie się w koniunkcji dolnej ze Słońcem i choć zazwyczaj oznacza to, że będzie dla nas niewidoczny, w listopadzie będzie inaczej. Merkury znajdzie się geometrycznie pomiędzy Ziemią a Słońcem i przejdzie na tle naszej gwiazdy dziennej. Widowisko rozpocznie się o godzinie 13:40. Wtedy malutka tarcza Merkurego pojawi się przy krawędzi słonecznej tarczy. W Polsce zobaczymy jedynie pierwszą część zjawiska. W momencie fazy maksymalnej o godzinie 16:20 Słońce będzie już niestety pod horyzontem. Pamiętaj, że obserwując to zjawisko należy zachować szczególną ostrożność. Nie wolno patrzeć na Słońce bezpośrednio, bez odpowiedniego zabezpieczenia. Tarcza Merkurego jest zbyt mała, aby ludzkie oko mogło ją dostrzec na tle Słońca, dlatego obserwacje gołym okiem nie mają żadnego sensu. Konieczne będzie użycie jakiegokolwiek sprzętu optycznego, lornetki lub teleskopu, ale przypominam, że obiektyw sprzętu musi być zabezpieczony specjalną folią ND5 przepuszczającą znikomą ilość promieniowania słonecznego. Taka folia to niedrogi wydatek, a pozwoli bezpiecznie cieszyć nam się obserwacjami naszej gwiazdy dziennej nie tylko podczas tranzytu, pozwala na obserwację plam słonecznych oraz granulacji fotosfery Słońca. Możecie też skorzystać ze specjalnego teleskopu słonecznego, ale to już nieco droższa zabawa.
Orbita Merkurego jest nachylona względem płaszczyzny orbity Ziemi, dlatego nie zawsze, kiedy Merkury przechodzi między Ziemią a Słońcem, dochodzi do jego przejść na tle naszej gwiazdy dziennej. Jednak każda orbita posiada dwa węzły, czyli punkty, w których przecina się z płaszczyzną ziemskiej orbity, czyli ekliptyką. Jeśli Merkury znajdzie się pomiędzy nami a naszą gwiazdą dzienną i ma to miejsce akurat w węźle orbity, wtedy obserwujemy jego tranzyt. Zdarza się to jednak bardzo rzadko, trzymajcie więc kciuki za pogodę, kolejny tranzyt dopiero w 2032 roku. Zaledwie 2 tygodnie po przejściu na tle słonecznej tarczy Merkury pojawi się na niebie porannym. 25 spotka się z Księżycem, a 28 znajdzie się w maksymalnej elongacji zachodniej, osiągając jasność minus pół magnitudo. Będziemy go obserwować nad ranem nisko nad południowo-wschodnim horyzontem w konstelacji Wagi. Na niebie wieczornym w końcu pojawi się Wenus. Najjaśniejsza planeta na niebie widoczna będzie bardzo nisko nad południowo-zachodnim horyzontem godzinę po zachodzie Słońca. Z dnia na dzień widoczna będzie coraz wyżej. Obserwatorzy uzbrojeni choćby w małe teleskopy mogą obserwować jej fazę, ale Wenus na razie jest jeszcze daleko od nas. Jej tarcza jest mała, a faza dość duża i jeszcze nie tak atrakcyjna, jak będzie wiosną kolejnego roku. W listopadzie Wenus spotka się z Jowiszem. Gazowy olbrzym widoczny będzie przez cały miesiąc w tym samym rejonie nieba co Wenus, jednak jego wysokość godzinę po zachodzie Słońca z dnia na dzień będzie coraz mniejsza. Jowisz dąży do koniunkcji ze Słońcem, w której znajdzie się pod koniec grudnia. 16 listopada przejdzie do konstelacji Strzelca, w której będziemy mogli go oglądać w przyszłym roku. Oprócz złączenia z Wenus w listopadzie czeka go trudne w obserwacji dzienne zakrycie przez Księżyc, które zwieńczone będzie wieczorną koniunkcją Jowisza z Księżycem i Wenus. Godne zakończenie sezonu obserwacyjnego największego gazowego olbrzyma. Tańcowi Jowisza i Wenus w listopadzie będzie przyglądał się Saturn. Planeta z pierścieniami też jest już u schyłku swojej widoczności, choć pod koniec miesiąca będzie widoczna na niebie jeszcze przez 3 godziny po zachodzie Słońca. Porusza się ruchem prostym na tle Strzelca. W listopadzie pokona na sferze niebieskiej 2,5 stopnia, mijając i żegnając się z gwiazdą Albaldach na kolejne 29 lat. Po zapadnięciu zmroku na południu za pomocą lornetki w konstelacji Wodnika możecie odszukać Neptuna. Lodowy olbrzym jest obiektem o jasności 7,8 magnitudo. Odnajdziemy go niedaleko gwiazdy Phi Aquarii. Powoli zatrzymuje się w ruchu wstecznym i 27 listopada całkowicie wyhamuje, rozpoczynając ruch prosty, ponownie w kierunku gwiazdy Phi Aquarii.
Pod koniec października w opozycji do Słońca znalazł się Uran, więc listopad będzie miesiącem jego doskonałej widoczności. Nawet będzie trochę lepiej niż w październiku, bo widoczny będzie dużo wcześniej. Na samym początku miesiąca, kiedy większość z Was obejrzy ten film, górować będzie już po 23. Znajdziemy go 11 stopni pod jasną gwiazdą Hamal z Barana, a gwiazdę Hamal zlokalizujemy dzięki Plejadom. Uran porusza się ruchem wstecznym na tle Barana, w listopadzie utrzyma swoją maksymalną jasność oraz rozmiar tarczy. Odszukanie lodowych olbrzymów Urana i Neptuna bywa trudne, zwłaszcza w mieście, więc jeśli tylko będzie pogodnie, możecie wpaść na live na kanale, gdzie sprawdzam, co aktualnie dzieje się na niebie. W listopadzie na pewno zerkniemy na lodowe olbrzymy, to w końcu ich czas. Na niebo poranne pod koniec października powrócił Mars. Czerwoną planetę możemy już z powodzeniem obserwować godzinę przed wschodem słońca, nisko nad południowo-wschodnim horyzontem, choć na razie niczego poza świecącym punkcikiem nie zobaczymy. Jest jeszcze bardzo daleko od nas, jego jasność oscyluje w okolicach 2 magnitudo, a pozorny rozmiar tarczy jest niewielki. Na teleskopowe obserwacje jest zdecydowanie za wcześnie. Mars w listopadzie przemierza konstelację Panny i w połowie miesiąca minie Spikę. Dzięki korzystnie nachylonej do wschodniego horyzontu ekliptyce szybko buduje pozycję na niebie. Pod koniec miesiąca, godzinę przed wschodem słońca, osiągnie wysokość prawie 15 stopni. W listopadzie kontynuujemy dobrą widoczność komety C 2018 N2, o której mówiłem już w filmie Niebo w październiku. W zeszłym miesiącu zrobiłem jej nawet zdjęcie, gdy znajdowała się najbliżej Ziemi. Jest oczywiście obiektem przeznaczonym dla obserwatorów posiadających teleskopy lub duże, jasne lornetki. Miesiąc rozpocznie w niedalekim towarzystwie galaktyki M31 i przez cały listopad widoczna będzie na tle konstelacji Andromedy. 11 listopada przejdzie przez peryhelium. Jeśli chodzi o Międzynarodową Stację Kosmiczną, to na początku miesiąca będziemy mogli obserwować jej wysokie poranne przeloty. W połowie miesiąca stacja zniknie z naszego nocnego nieba, ponieważ przelatywać będzie nad nami w środku nocy poza zasięgiem promieni słońca i powróci dopiero pod koniec listopada na niebo wieczorne. I jeszcze listopadowe kalendarium. Zestawienie zjawisk rozpoczniemy i zakończymy podobnie, od spotkania Księżyca z Saturnem. Pierwszy raz oba obiekty zobaczymy w szerokiej koniunkcji 2 listopada, godzinę po zachodzie słońca, nisko nad południowo-zachodnim horyzontem. 2 dni później Księżyc znajdzie się w pierwszej kwadrze. 10 listopada kometa C 2018 N2 przejdzie przez peryhelium. 11 listopada czeka nas chyba najważniejsze wydarzenie astronomiczne 2019 roku – tranzyt Merkurego na tle Słońca. Wszyscy mamy wtedy wolne od pracy i szkoły, tylko chmury mogą nam zrujnować to widowisko.
Dzień później, we wtorek, około godziny 6 nad ranem będziemy mogli zaobserwować, jak Mars mija Spikę, a tego samego dnia, kilka godzin później, planetoida Vesta znajdzie się w opozycji do Słońca. Listopad rozpocznie w Byku, ale szybko przejdzie do Wieloryba, gdzie spędzi większość miesiąca. Również 12 Księżyc znajdzie się w pełni na tle Barana, a w nocy z 13 na 14 listopada przewędruje na tle gromady Hiady, mijając blisko gwiazdę Ain oraz Aldebarana. Dwa dni później srebrny glob dotrze już do Bliźniąt, gdzie zakryje dwie jasne gwiazdy tworzące w głównej figurze konstelacji nogę Kastora. Przed północą za tarczą Księżyca schowa się Propus, a w drugiej połowie nocy wysoko nad horyzontem będziemy mogli obserwować zakrycie gwiazdy Tejad. 18 listopada przypada maksimum aktywności roju meteorów Leonidy, skalnych drobinek pozostawionych w przestrzeni przez kometę 55P Tempel-Tuttle. Dzień później Księżyc wzejdzie w ostatniej kwadrze i przez całą noc będziemy go obserwować w bliskim towarzystwie Regulusa, najjaśniejszej gwiazdy Lwa. Najbliżej siebie oba obiekty znajdą się po północy. 24 listopada nad ranem dążący do nowiu Księżyc znajdzie się w sąsiedztwie czerwonego Marsa i błękitnej Spiki z konstelacji Panny. A wieczorem tego samego dnia, godzinę po zachodzie słońca, wypatrujcie wracającej na niebo wieczorne Wenus w towarzystwie ustępującego już z wieczornego nieboskłonu Jowisza. Planety miną się w odległości 1,5 stopnia. Od razu następnego ranka ponownie warto spojrzeć nad południowo-wschodni nieboskłon, gdzie Księżyc w niespełna 3% iluminacji dostrzeżemy niecałe 2 stopnie od jasnego Merkurego. Kolejnego dnia Księżyc będzie już w nowiu. 27 listopada Neptun zatrzyma się w ruchu wstecznym i rozpocznie ruch prosty w kierunku gwiazdy Phi Aquarii. 28 listopada przed południem Merkury znajdzie się w maksymalnej elongacji zachodniej. Tego samego dnia czeka nas kolejne ciekawe, bardzo rzadkie zjawisko. Około godziny 10:30 nad południowo-wschodnim horyzontem odnajdziemy bardzo wąski sierp Księżyca, a przy nieoświetlonej krawędzi jego tarczy bardzo blisko dostrzeżemy Jowisza. Chwilę później dojdzie do zakrycia gazowego olbrzyma, który na około godzinę schowa się za tarczę Srebrnego Globu. Oczywiście jest to zjawisko ekstremalnie trudne w obserwacjach, choć z uwagi na swoją rzadkość godne odnotowania. Do obserwacji wymagany jest teleskop i w cudzysłowie doskonałe oko. Niedaleko będzie słońce, pamiętajcie, by nawet na moment nie znalazło się w waszym polu widzenia. Po zakryciu Jowisza Księżyc oddali się już nieco od niego i wieczorem wspólnie z Wenus stworzą uroczy tercet nisko nad południowo-zachodnim widnokręgiem. Miesiąc zakończymy ponownym spotkaniem Księżyca z Saturnem.
To wszystko w tym filmie, ale nie wszystko, co wydarzy się na listopadowym niebie. Zachęcam do polubienia fanpage'a AstroLife na Facebooku, który jest uzupełnieniem kanału. Tam o wszystkich najważniejszych rzeczach jesteście informowani na bieżąco, czasem nawet jako pierwsi w Polsce. Link do fanpage'a pozostawiam w opisie pod filmem. Dziękuję za obejrzenie, bardzo dziękuję patronom, gorąco pozdrawiam, AstroLife, twój przewodnik po wszechświecie.